Jeszcze raz witam Państwa i bardzo serdecznie dziękuję za możliwość wystąpienia i zaprezentowania Państwu moich badań. Mam nadzieję, że uda mi się przedstawić dzisiaj i przybliżyć charakter zbioru ikon drukowanych z Państwowej Biblioteki Rosyjskiej w Moskwie oraz mam nadzieję, że uda mi się również przedstawić różne możliwości badawcze, które niesie za sobą analiza tego, tego rodzaju właśnie zbioru. Państwowa Biblioteka Rosyjska w Moskwie to największa biblioteka w kraju. Została ona utworzona w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku na bazie księgozbiorów Nikołaja Rumiancewa. Wcześniej ten księgozbiór był częścią muzeum właśnie jego imienia. Natomiast właśnie po rewolucji został on wchłonięty do Państwowej Biblioteki Z S R R imienia Lenina. W skład tamtejszej biblioteki wchodziły również zbiory z czterystu prywatnych bibliotek skonfiskowanych właśnie podczas takiej akcji przeprowadzonej przez Sowietów w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Obecna nazwa biblioteki funkcjonuje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Obecnie część zbioru jest digitalizowana, w tym około dwa tysiące dokumentów wizualnych. Jest to zbiór między innymi religijnych rycin o charakterze ludowym, wytwarzanych na terytorium Imperium Rosyjskiego na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. I spośród obiektów tych um, y, można wyszczególnić e, obiekty z drugiej połowy dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku, które wykonane są w technice litografii i chromolitografii. Wszystkie dzieła o tym charakterze zakwalifikowane są do kategorii łuboku. W dziewiętnastym wieku łubokiem nazywano przedmioty pozbawione dobrego smaku, o słabym wykonaniu i niskiej wartości materialnej, jednak już u schyłku dziewiętnastego stulecia termin ten był stosowany na określenie popularnej grafiki wytwarzanej w celach zarobkowych przez twórców ludowych. Istnieje wiele nieścisłości terminologicznych, które pojawiają się w opracowaniach naukowych dotyczących tego rodzaju sztuki. Zauważyć można jednak, że termin ten stosowany jest na określenie prostych w przekazie obrazków wykonanych ręcznie lub maszynowo przy użyciu rozmaitych technik graficznych, ksylografii, metalorytu, litografii. Dziś łubokiem określa się również chromolitografię drukowane profesjonalnie, masowo. Pojawia się więc pytanie, czy łubok o charakterze religijnym można nazywać ikoną drukowaną. Dla ubogiej ludności mógł on stanowić łatwo dostępny ekwiwalent ikon wykonywanych metodami tradycyjnymi w technice malarskiej.
Obiekty tego rodzaju bardzo często posiadały cechy charakterystyczne dla ikon, to jest podpisy, złote nimby, ornamentalne bordiury typowe dla malarstwa ikonowego tego okresu. Poza tym były to zazwyczaj reprodukcje lub adaptacje graficzne powszechnie znanych cudownych wizerunków maryjnych, przedstawień świątecznych, świętych postaci. I powszechną praktyką było naklejanie religijnych rycin na deski lub oprawianie i tego rodzaju obiektu można odnaleźć w wielu cerkwiach prowincjonalnych imperium, dawnego Imperium Rosyjskiego. Ja takie obiekty odnalazłam podczas prac terenowych, które przeprowadziłam na Podlasiu, Lubelszczyźnie. Choć nie ma wątpliwości, że wiele łuboków religijnych pełniło funkcję ikony, to pozostaje pytanie, czy obiekty tego typu były za ikonę uważane już w czasie ich produkcji przez producentów. I tej katalogi, cenniki takich produktów świadczą, że odbitki te były określane przez producentów jako izobrażenie, czyli wyobrażenie, przedstawienie, niekoniecznie ikonę. Niemniej producenci przekonywali klientów, że ich działalność drukarska ma na celu rozwijanie wiary w narodzie i także wzmacnianie kult święty, kultu świętych. Dodatkowo ich praca nierzadko wspierana była przez rodzinę carską oraz świątobliwy synod. I w niniejszym referacie pragnę tak syntetycznie odnaleźć odpowiedź na pytanie, jaki wpływ na rozwój rynku ikon drukowanych w Imperium Rosyjskim miało rozpowszechnienie się techniki chromolitografii, czy na podstawie analizy zjawiska popularności rosyjskich rycin o charakterze religijnym możliwym jest rozpoznanie różnych tendencji w sztuce prawosławia, czy masowa produkcja różnych wzorów, rozwiązań, czy, czy masowa produkcja ikon drukowanych wpływała na popularyzację różnych wzorów, rozwiązań kultu niektórych świętych w sztuce cerkiewnej. Tutaj mój korpus źródeł wizualnych uzupełniłam właśnie podczas prac terenowych. Zebrałam dokumentację fotograficzną obiektów znajdujących się w cerkwiach na terenie Polski, a także uzupełniłam ją obiektami zagranicznych, które odnalazłam w czasie kwerend muzealnych w polskich i zagranicznych instytucjach. Kluczowym dla moich badań jest fakt, że w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku produkcja rycin o charakterze religijnym podlegała cenzurze Duchowego Komitetu Cenzorskiego. Miało to uchronić wiernych przed zagrożeniem, które widziano w obrazkach religijnych wytwarzanych metodami drukarskimi. I w związku z tym od tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku pojawia się na tego typu obiektach datowanie oraz autorstwo, wytwórstwo. Łubok o charakterze religijnym z drugiej połowy dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku jest kontynuacją zjawisk, które miały swój początek już w szesnastym wieku w Rosji. Wówczas to zaczęła tam rozwijać się sztuka graficzna i na przestrzeni wieków Wykształcił się właśnie w Rosji rynek rycin. On ewoluował wraz z rozwojem technik graficznych, przemysłu i gospodarki. Szczyt rozwoju tego rodzaju twórczości przypada na okres pomiędzy drugą połową dziewiętnastego i początkiem dwudziestego wieku, kiedy to chromolitografia stała się techniką wiodącą. Jednak w dziewiętnastym wieku, aż do momentu rozpowszechnienia się chromolitografii, czyli lat siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku, mówię cały czas o Imperium Rosyjskim, ryciny religijne tworzono przede wszystkim w technice litografii monochromatycznej bądź kolorowanej. Kolorowaniem odbitek zajmowały się przeważnie dzieci lub kobiety.
Dzieci.
Tak, tak. Jeden z badaczy, Dmitrij Rowiński, to jeden z pierwszych badaczy religijnego, znaczy ogólnie łuboku, on między innymi też wspomina o religijnym łuboku, powiedział, że w, znaczy odnalazł taką informację, odnotował, że w warsztacie litograficznym Iwana Goliaszewa w Mstiorze pracowało ponad dwieście kobiet przy kolorowaniu. Stosowano do tego naturalne pigmenty, z biegiem czasu również barwniki syntetyczne, które były coraz tańsze. I ceny odbitek odpowiadały starannością, z jaką je wykonywano. Tutaj widzimy, że Anton Abramow, wydawca moskiewski, wykonywał jeden temat ikonograficzny w paru wersjach, również różnią się one między sobą w staranności pokolorowania. Były one monochromatyczne, jak i kolorowane. Tutaj kolejny przykład na to, również z, z warsztatu Antona Abramowa. Jakość odbitek wykonywanych w technice chromolitografii już w sześćdziesiątym, w sześćdziesiątych latach dziewiętnastego wieku znacząco przewyższała jakość litografii kolorowanych, stąd technika ta zaczęła bardzo szybko się rozwijać. Była ona co prawda dosyć kosztowna w, w, jakby w uruchomieniu linii produkcyjnej, ponieważ potrzebni byli wykwalifikowani pracownicy oraz nowy sprzęt. Niemniej technika ta zapewniała możliwość reprodukcji masowej kolorowych odbitek. Tutaj widzimy jednak na przykładach właśnie z Państwowej Biblioteki Rosyjskiej, że jeszcze w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku stosowano, produkowano litografię kolorowaną. I tutaj z warsztatu Wasiliewa są tutaj przedstawione przykłady. On równolegle obok litografii kolorowanej produkował chromolitografię.
Zakłady chromolitograficzne powstawały przede wszystkim w dużych miastach imperium. Wśród badanych przykładów znacząca liczba pochodzi z warsztatów moskiewskich. Tam też w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku rozpoczął swoją działalność drukarską Iwan Sytin. Na początku swojej kariery zawodowej zajmował się właśnie produkcją łuboków w technice litografii, które obiekty tego typu sprzedawał na wsiach. Jednak już w okresie przedrewolucyjnym był on, jego firma była bardzo rozwinięta, produkowała przede wszystkim chromolitografię, już odeszli od litografii i posiadał on wiele sklepów na obszarze całego Imperium Rosyjskiego, między innymi w Warszawie, i sklepy te zajmowały się sprzedażą detaliczną, jak i sprzedażą hurtową. W jego ofercie były między innymi obrazki o tematyce maryjnej, ale także serie obrazków religijnych. Oprócz Sytina w Moskwie działał Michaił Sołowijew, jego były współpracownik. On znowu specjalizował się w obrazkach o małych wymiarach, produkowanych całymi seriami. Posiadały one najczęściej bordiury charakterystyczne dla stylu, stylu neoruskiego w sztuce cerkiewnej. Te ornamenty na bordiurze odnosiły się do ornamentów staroruskich bądź bizantyjskich. W Moskwie działali również inni przedsiębiorcy, tacy jak Morozow, Głuszkow, Abramow, Strielcow. Równolegle w Petersburgu powstawały firmy, które cieszyły się dużą popularnością. Tutaj wymienić można na przykład spółkę Metachromotypii Rakocziego i Sidorskiego. W Odessie natomiast wielką popularność zyskała drukarnia przedsiębiorcy o nazwisku Til. Jego dzieła były szeroko rozpowszechniane przez duchowieństwo. Były one również reklamowane w czasopismach duchowych. W czasopismach tych namawiano, zachęcano duchownych do zakupu hurtowej ilości rozdawania wiernym. Innym znanym przedsiębiorcą był Fiesienko, również z Odessy. On znowu przyczynił się do popularyzacji nowej ikonografii świętego Serafima Sarowskiego. Tutaj widzimy przykład reprodukcji, adaptacji graficznej modlitwy na kamieniu obrazu wielkoformatowego, namalowanego w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Obraz ten znajduje się w cerkwi świętego Eliasza w Moskwie i wówczas stawał się on coraz bardziej popularny, ten, ten wizerunek, właśnie poprzez, poprzez chromolitografię, które były w powszechnym obiegu. Produ- ikony produkcji Fiesienki odnaleźć można w wielu cerkwiach prowincjonalnych. Ja takie całe serie jego ikon odnalazłam między innymi w dawnej cerkwi w Pawłowie Starym. Na odwrociu każdej każdej z ikony widnieje pieczęć firmowa Fiesienki. Inne przykłady jego ikon odnalazłam w cerkwi w Kleszczelach. Tutaj widzimy po lewej stronie tego slajdu ikonę świętego Jana Chrzciciela właśnie z cerkwi w Kleszczelach, natomiast po prawej znalazłam analogiczną również Fiesienki, analogiczną kompozycję, wzór, natomiast ten wzór znajduje się w Muzeum Ermitaż w Petersburgu. I tutaj chciałam powiedzieć, że z biegiem rozwoju zjawiska, jakim była popularyzacja chromolitografii religijnej, pojawiały się jakieś takie nowe zjawiska w, właśnie w sztuce cerkiewnej i nowe praktyki twórcze, między innymi tutaj stosowanie wydruków przy wykonywaniu innego rodzaju elementów wyposażenia cerkiewnego. Przykładem na to jest ikona Znamienie z Feretronu w cerkwi w Drohiczynie. Zaczęły na rynku pojawiać się również nowy typ ikony, ikony podfolżnyje, gdzie chromolitografię ozdabiano folią, tworząc z niej imitację ryzy. Niestety ikony takie, choć znajdują się w wielu cerkwiach, niestety nie posiadają informacji o autorze ani o cenzurze cerkiewnej. Również powszechną praktyką było wykonywanie ikon podokładnicowych z zastosowaniem elementów drukowanych. I tutaj widzimy, jak dekoracyjna ryza, najczęściej pozłacana lub posrebrzana, bogatym ornament, też ozdabiana bogatym ornamentem, stała się w zasadzie istotniejsza od samej ikony. I tym slajdem chciałabym dokonać pewnego podsumowania również bo, tego referatu, bowiem rozpowszechnienie się techniki chromolitografii na terenie Imperium Rosyjskiego właśnie w drugiej połowie dziewiętnastego wieku wpłynęło znacząco na rozwój rynku ikon drukowanych. Produkcją zajmowały się zarówno osoby świeckie, jak i duchowe. I w swojej produkcji bardzo często producenci dążyli do tego, aby ikonę drukowaną upodobnić do tej takiej bardziej tradycyjnej, wykonanej w technice malarskiej. Naklejano je na deski i przytwierdzano do nich dekoracyjne ryzy. Obiekty te zaspokajały szerokie gusta społeczne, były tanie i dostępne. Przez to wzrastało ich zapotrzebowanie i rynek się rozwijał. I na podstawie zbioru rycin z Państwowej Rosyjskiej Biblioteki w Moskwie można rozpoznać różne, wyłonić różne tendencje w sztuce prawosławia, na przykład stosowanie bordiur, które odnosiły się do sztuki staroruskiej bądź bizantyjskiej, co jest jedną z cech stylu neoruskiego, urzędowego, jakże charakterystycznego dla malarstwa ikonowego tego czasu. Inną tendencją jest Także powrót do tradycji staroruskiej, tutaj akurat chodzi mi o przykłady reprodukcji ikon staroruskich. Widoczne jest również odwzorowywanie obrazów religijnych malowanych w duchu akademickim. I masowa produkcja ikon drukowanych wpłynęła na popularyzację różnych wzorów w sztuce cerkiewnej, o czym świadczą choćby chromolitografie Fiesienki z wizerunkiem świętego Serafina Sarowskiego, które dzisiaj są bardzo popularne i, i często spotykane w świątyniach. Być może dalsze analizy pozwolą również na rozpoznanie twórców wzorów niektórych przedstawień. Dziękuję za uwagę. Może jeszcze chciałabym jedno zdanie dodać, ale nie wiem, czy czas mi na to pozwala, chyba nie.
Pozwala, pozwala.
Chciałam powiedzieć, że jest to dla mnie olbrzymim zdumieniem, analizując ten wzór, ten zbiór ikon drukowanych. Zdumieniem jest to, że tak, z taką łatwością ikona drukowana stała się ekwiwalentem ikony tradycyjnej, która no, zajmuje szczególne miejsce w prawosławiu, posiada cały szereg znaczeń semiotycznych, a jednak ikona drukowana stała się naprawdę ekwiwalentem dla wielu. I choć reprodukcja obrazów o charakterze religijnym jest zjawiskiem dawnym i wspólnym dla różnych kultur, to zdaje się, że tylko w prawosławiu i, i w wielkim scentralizowanym państwie, w którym religia była silnie powiązana z władzą monarszą, mogło się to zjawisko rozwinąć tak intensywnie. Dziękuję bardzo za uwagę.